Dzień dobry, nazywam się Marta, mam piętnaście lat, interesuję się kosmetologią.
Cześć, jestem Asia, moją pasją jest śpiewanie.
Dzień dobry, mam na imię Adam, interesuję się historią.
Jesteśmy uczniami Szkoły Podstawowej w Gortatowie z siedzibą w Szczuce. Nasza drużyna powstała, aby upamiętnić pana Witolda Maciejewskiego i jego rodzinę, która przed drugą wojną światową dzierżawiła majątek w Cielętach. Stał tu piękny pałac. Był to typowy folwark ziemiański.
Zarówno pan Witold, jak i jego bracia brali udział w walkach o odzyskanie niepodległości oraz w czasie drugiej wojny światowej. Relacje na ten temat pochodzą bezpośrednio od pani Marii, która jest córką pana Witolda. Oglądaliśmy film, który został zrealizowany przez Fundację Brama Epok, w której jesteśmy wolontariuszami. Pan Witold za swoje poświęcenie uzyskał liczne odznaczenia. W aplikacji przedstawiamy miejsce, w którym stał jego dom rodzinny.